Także elo elo widzowie na kolejnym odcinku u mnie na kanale i w dzisiejszym odcinku jest koszenie nowej łąki, widzowie, wiecie? No. I na sam początek mamy tej dziury na łące. Ojej. Tym traktorem aż rzuca, widzowie, na boki. Na dół, do góry rzuca wszędzie, widzowie, nie? No. I to jest kolejny odcinek. Odcinek chyba 16. No. I ogólnie kupiłem łąkę od Mega Fabiana, widzowie, L, którego możecie znać na YouTubie, który ma 208 subów, a jak ten odcinek wrzucę, to może mieć trochę więcej subów na kanale Mega Fabian L, nie? O jest, widzowie, tutaj są takie dziury, że aż rzuca całym traktorem, że aż cały traktor w prawo idzie, widzowie, wiecie? Zobaczcie, jakie dziury tu są, Jezu Chryste, kurde. O Jezus, co to za dziury tu są. Ach, ten Mega Fabian mi tam łąkę sprzedał, no. Taką, że wszędzie dziury są, no kurczę. To ogólnie, jak chciałem ze Mega Fabianem L grać na trybie wieloosobowym, ale praktycznie się nie udało, bo ja ogólnie mam ściągniętego farminga. Taki pan mi tą grę ściągnął, takiego tutaj farminga 22. I ogólnie jak jest farming ściągnięty, to ogólnie nie można grać na trybie wieloosobowym, widzowie, wiecie? I dlatego ja gram osobno i Mega Fabian też gra w ogóle osobno. Na takiej samej mapie, widzowie, wiecie? No, jakby ktoś nie wiedział, nie? Ogólnie Mega Fabian L tą łąkę sprzedał, bo dla niego ta łąka była po prostu, widzowie, mała i po prostu ja postanowiłem, że ja tą łąkę kupię od niego. Za 21 tysięcy, bo ogólnie w poprzednim odcinku zapomniałem wam powiedzieć, że kupiłem łąkę i po prostu tak to się trafiło, nie? Że w dzisiejszym odcinku dopiero wam gadam, nie? O łące.
No. Po prostu postanowiłem, że nagram odcinek, jak koszę nową łąkę, widzowie. Tutaj, gdzie Mega Fabian L miał tą łąkę, ale on tutaj miał lucernę, potem wtedy sobie posiał. Odcinek, jak on lucernę tutaj kosił, to był z 2 tygodnie temu u niego, pod koniec sierpnia wrzucił, jak tutaj lucernę Władimircem kosił, widzowie, wiecie? Mam nadzieję, że będzie traktor słychać na nagraniu, widzowie, ogólnie, no. Nie wiem, ale się zobaczy wtedy, nie? Jak się będzie kończyć odcinek, nie? Bo ogólnie był odcinek ze szkoszenia łąki, ale to był ze tamtej takiej bardziej takiej okrągłej, jakby tak można powiedzieć, nie? Z tamtej z takiej, <sighs> może ona się nie wydaje mała, tamta moja stara, co kiedyś miałem, ale jest taka krótka, widzowie, wiecie? I tam potem jeszcze jest słup, widzowie, na tamtej łące, a tutaj nie ma słupa. No. W ogóle tamtą łąkę sprzedałem i kupiłem sobie inną, widzowie. Wiecie? Aczkolwiek nie wiem, czy było mówione we poprzednich odcinkach, czy nie, ale pojedziemy jeszcze na tą łąkę, widzowie. Aj. La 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 la. I w ogóle, widzowie, jest plan kupić nowy siewnik, widzowie. A ten stary sprzedać, widzowie. Ale nie wiem jeszcze, kiedy będzie nowy siewnik. I ogólnie też miała być kopaczka, widzowie, nowa. Do kopania kartofli, widzowie. Bo tamta moja stara to wygląda jak to tak totalnie jak śmietnik wygląda. Jak złom, który został zrobiony jako podróbka. Tak to wygląda, nie? Tamten stary siewnik wygląda... Jaki siewnik? Kurwo mać. Kopaczkę do kopania kartofli, nie? Ja już się mylę. O jest. Zapomniałem kuzy, widzowie, wyłączyć. Kurwa.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo ja sam nie zobaczyłem, że są chudy włączone, nie? No to wtopa na odcinku, że zapomniałem chudów wyłączyć. Widzowie. A miał być odcinek bez chudów. Widzowie, no. Ogólnie Mega Fabian L jeszcze mówił, że można tu jeszcze tą łąkę tak z tyłu trochę tak skosić. Ja ogólnie nie wiem jak tutaj tak skosić. Mówił, że tu można łąkę kosić, a tutaj są same chaszcze. Krzaczory, zobacz, a bajoro tu jest, tu kolejne. Jeszcze tu świerszcze są, widzowie. Nie wiem, jak widzowie by to tu wymłócić. Nie wiem, jak mega Fabian to robił, że on tą... Nie wiem, jak on tą łąkę tutaj se kosił, nie? W tych chaszczach jednych. Widzowie, wiecie? Nie wiem, jak on to tutaj tak robił, nie? Aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł kosić ten tył tutaj, nie? O, żeby nie zahaczyć o gałąź. Bo tutaj czasami coś się trafi w kabinę i potem szybę wybije, widzowie. I szyby nie będzie kolejnej. Mam nadzieję, że to będzie dobrze jakoś tam tak wykoszone, nie? Widzowie. Trzeba powoli, bo przez te hasze nic nie widać, gdzie się kosiło, widzowie. Wiecie? Nie, jak mówił, to mówił. Jak to jest łąka, to... Bo on kosił łąkę. Tutaj tak z tyłu. Na odcinku może nie kosił. Ale poza odcinkami pewnie kosił, nie? Nie wiem, jak ja mam tu... No zobacz, jak to wygląda. Pełno tych krzaczorów tu jest, chaszczy. A ja tu muszę jeszcze się męczyć. Tu z wykoszeniem, widzowie. W ogóle tego nie kosiłem jeszcze nigdy. I koszę to pierwszy raz na odcinku. Tutaj z tyłu, nie? No.
No widzowie, już jest po żniwach, tu było pszenżyto skoszone, widzowie. No zobaczcie, ile słomy, widzowie, jest. Nie? Zobaczcie. Patrzcie, ile słomy jest, widzowie. Tu zobacz. Tutaj. No. Kurczę, chciałem jechać, a nie wysiąść. No to nieźle. Ta... Jezu Chryste, widzowie, mieli wypadek na odcinku dzisiejszym. Milimetr brakował i 30 by poszła na złom, widzowie. I bym walnął. Ale mam nadzieję, że rotacyjna jeszcze by została. Nie? Jezu, prawie takiego zawału dostałem. To jest pierwszy odcinek z zawałem, widzowie, nie? Taki zawał by był, że ho, ho, chłopie, że aż sobie nie wyobrażasz tego. Taki zawał. Dobra. Mamy już po sobie to, nie? Pierwszy taki zawał. Jakikolwiek. Poza nagrywkami takiego zawału jeszcze, widzowie, nigdy nie dostałem, widzowie, naprawdę. I ta, widzowie, oto łąka, która może była koszona na shortach. Jeden odcinek był ze skoszenia tej łąki pewnie. Kto widział, to widział, kto nie widział, to sam wie. Tu mamy kukurydzę sąsiada. Musimy przez nią pojechać, widzowie. Nie będę ogólnie chyba nagrywał, jak ja koszę tą całą łąkę, bo to trochę bez sensu, bo nic takiego ciekawego chyba się nie wydarzy, widzowie, nie? O Jezu Chryste, kostka, widzowie, została. O jeny, nie zauważyłem tej kostki, widzowie. Kostka została, a ja jej nie zauważyłem, widzowie. Ale ja jak nie wiem co, widzowie. Bo ostatnio jak kosiłem trawę, to jeszcze tak na wiosnę, bo krowy nie miały co, widzowie, żreć. I musiałem mniejszą kosić trawę. A teraz mamy taką dużą, że mam nadzieję, że da teraz więcej tego siana. Jeszcze będę przetrząsał, zgrabiał, widzowie. No. Trawa jest duża, nie? <laughs> No. Kurczę. Jak zrobiłem.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie, widzowie, że ja zapomniałem hudów wyłączyć na początku odcinka, ale każdemu to się zdarzy, nie widzowie, nie tylko mi. Na przykład, nie wiem komu. Na przykład mojemu koledze Mega chyba na L, widzowie. No. Jak nie zapomnienie wyłączenia hudów, to jeszcze prawie byłby wypadek na odcinku, widzowie. I ciekawe, co potem by się wydarzyło. <laughs> Tak nie wiem, tak co by się nawet wydarzyło. No. Taka trawa elegancka, fajna, widzowie, taka wyższa. Kokosy takie. Podobne jak poprzednim razem kosiłem na wiosnę. A teraz mamy, widzowie, lato, wiecie? Tutaj. U nas jest lato. Kurwa, ja pierdolę. Kosiarki nie opuściłem, Jezus. Kolejna wtopa na odcinku. Nieopuszczenie kosiarki. Poza odcinkami też tak. Czasami mam, widzowie, że kosiarki nie opuszczę, czy tam na przykład siewnika, nie? I potem się dziwię, co ten traktor tak szybko jedzie, a tu nieopuszczony siewnik, czy tam nawet kosiarka, nie? No. Ogólnie, widzowie, jeszcze kupiłem nowy nabytek, widzowie. Kosimy ten kawałek, widzowie, i wam pokażę, co ja kupiłem, widzowie. To znowu bym zapomniał powiedzieć, by było. Że znowu nie powiedziałem, że jest jakiś nowy nabytek, widzowie, nie? I czary mary! Tak, widzowie. Mamy gospodarstwo. Przeteleportowałem się w magiczny sposób. I uwaga, widzowie, co ja kupiłem? Takie cudo. Taką zajebistą prasę, widzowie, kupiłem. Z230, widzowie. No. Taką prasę udało mi się kupić. A tamta stara kostkarka poszła na sprzedaż, widzowie. No.
Ogólnie nigdy takiej pracy jeszcze nie miałem, więc... No. Mam jeszcze gaśnicę. Jakby coś tutaj by się zapaliło się w tej prasie, nie? Tak się prezentuje, widzowie. No. No to także my mogli już kończyć ten piękny odcineczek, widzowie. Nie będę was tutaj już tak zanudzał tak zbytnio tym wszystkim. Polecimy jeszcze po kostkę, która mi chyba wypadła, albo jej nie zauważyłem, nie? No. Także do kolejnego odcineczka, widzowie. O jest. Mi wypadła kostka. I co ja z nią teraz robię? Będę musiał na gospodarstwo jakoś ją pójść piechty ją zanieść dla krówek. Do kolejnego odcinka. Yo, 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 yo. Na razie.